Wszystkimi obiektami sportowymi w mieście i chciałem wyjaśnić, ponieważ wielokrotnie młodzi piłkarze pytają, zarzucają mi, dlaczego grają na przykład przy ulicy Gorliczyńskiej, to jest też formalnie Przeworsk. Kolejność jest następująca. Klub sportowy zwraca się z prośbą o nieodpłatne wynajęcie takiego czy innego stadionu do pani burmistrz. Pani burmistrz akceptuje nieodpłatne wynajęcie i kieruje do MOSiR-u. I tam jest wszystko napisane, o co prosi klub, a MOSiR sporządza tylko formalnie umowę o nieodpłatne wynajęcie i ta umowa jest realizowana. Także ja nie odpowiadam za to, gdzie. Na przykład jutro sobota, dobrze, jutro drużyna juniorów gra sparing przy ulicy Gorliczyńskiej, bo z taką prośbą,
No i już mi się nie podoba.
bo z taką prośbą zwrócił się klub MKS Orzeł i my tam przygotujemy boisko do gry. Tyle. Dziękuję.
Panie dyrektorze, mam pytanie. Jaka jest prawda, bo rozmawiałem z prezesem Gagatem odnośnie tego meczu, co było na Gorliczynie. Prezes Gagat mówi, że pan zadecydował o graniu juniora starszego na Gorliczynie. Prawda to jest?
No to przecież ja powiedziałem panu przed chwilą. Ja nie decyduję o tym, gdzie i z którego obiektu dany klub korzysta. A korzysta Orzełek, korzysta MKS Orzeł, korzysta...
Czyli oficjalnie skłamał mnie jako mieszkańca Przeworska, tak?
Ja dostaję gotowy dokument zaakceptowany przez panią burmistrz i zgodnie z tym sporządzam umowę. Tyle.
A kto decyduje o tym, gdzie junior starszy ma grać?
No kto?
No to jak prezes Orła się zwraca z prośbą o
No zarząd klubu.
A prezes zwala na pana.
użyczenie... Nie, no widzi pan, no to tego
Ale dobrze, ale jak pan chce, to proszę przyjść do MOSiR-u, ja panu pokażę wszystkie dokumenty i tyle. No. Są...
Tyle chciałem.
Pan Tadeusz wykonuje wolę prezesa. Można to tak ujść.
Zarząd klubu zwraca się z prośbą do pani burmistrz, pani burmistrz akceptuje, a ja sporządzam umowę zgodnie z tym, z tą prośbą i tyle.
Pani burmistrz, do pani burmistrz, mogę jeszcze? Odnośnie tak, to jest tak, mecz ma być i za 5 minut jest decyzja zmiany boiska. To kto o tym decyduje? W ciągu Ja wiem, ja tylko...
To nie ja, proszę pana. No.
Ale pani jako urzędnik, jako...
Jako kto? Ja nie jestem honorowym prezesem, proszę pana. Ja jestem burmistrzem miasta, który zarządza całym miastem.
Ja wiem, zgadzam się.
W tym także sportem.
W tym także sportu.
Ale prosiłbym wziąć to pod uwagę. Jak
Dobrze, wie pan, szkoda, że wychodzą takie trudne sprawy, widzę, dla państwa dopiero w tej chwili, bo było owszem jakiś miesiąc więcej, ile temu to spotkanie zainicjowane tutaj także przez pana prezesa i było dwoje rodziców czy troje rodziców, nie, dwie panie były na pewno, czworo rodziców i przecież mnie bardzo zależało na tym, był pan przewodniczący rady, był pan radny, żebyśmy właśnie sobie w taki sposób powiedzieli, kto o co ma pretensje i jak można je pomóc rozwiązać. I wydawało mi się, i wtedy był praktycznie nie wiem, czy cały zarząd, bo jeszcze chciałam wrócić do tego, że pan mówi o tym, że młodzież tylko pije, no gdzieś jakieś domy też powinny być, uważam, i ludzie w tych domach, rodzice. Proszę mi nie przerywać. Więc jeżeli jest Dom Kultury, Miejski Ośrodek Kultury, można pójść, nie ma tych przyzwyczajeń. Organizujemy koncert, przychodzi 20 osób, nie ma przyzwyczajeń. Organizowałam kilka pięknych wystaw z różnych okazji. Przychodziło 20, 15 osób. Jakie to jest przyzwyczajenie? I otwarte drzwi, i zaproszenia, bez wstępu, i jeszcze z oprawą odpowiednią, bo takie też mam potrzeby, żeby mieszkańców Przeworska nie tą najniższą, byle jaką muzyką, majteczki w kropeczki, tylko czymś, co jednak podnosi pewne wartości, co daje, mimo tego, że naprawdę nie mamy tych środków na to dużo, ale myślę i kombinuję, jak to zrobić, żeby też państwu wyjść, żeby trochę tej kultury takiej było. Teraz zabiegamy, bo na przykład kończy się nasze kino, to analogowe, cyfrowe ma wchodzić. Odpadł wniosek w ministerstwie, tylko dwa kina otrzymały dotację niewielką, ale czynimy wszelkie starania, żeby w tą cyfrówkę wejść, żeby także była to jakaś alternatywa dla młodych ludzi spędzenia wolnego czasu. Też o tym, dobrze, ale proszę pana, to są wszystko ważne sprawy. To są ważne sprawy, żeby młodego człowieka zainteresować i zająć. Ale kto wybiera zarząd? Przecież nie burmistrz, proszę państwa. Nie burmistrz, prawda?
No ale nie może chyba pani obok tego wszystkiego tak...
Nie, oczywiście.
Tym bardziej, że pani daje taki środek.
O to chodzi, żeby pani wiedziała, co się dzieje,
Tym bardziej, że pani przekazuje
Dlatego, proszę
prawda?
taki środek.
państwa, dlatego bardzo dobrze, że to wiem, bo 25, czyli w poniedziałek jest walne zebranie. I ja myślę, że powinien na to walne zebranie, czy nie wiem, jakimi ono się prawami tak do końca rządzi, ale myślę, że może przyjść też czy pan prezes i przedstawić, bo ja na pewno przedstawię te oświadczenia i wszystko to, co dzisiaj usłyszałam i wcale nie będę się bawić w jakieś konwenanse. Tylko powiem kawa na ławę. Jak jest? Jak jest?
Może trzeba jakieś wyższe, niestety jakieś.
No po prostu. I myślę, że tutaj musi być wspólna troska o to, żeby cośkolwiek zmienić, żeby przynajmniej takie było wrażenie, że ludzie mają, że są zainteresowani. No jeżeli, no nie chciałabym, żeby się na wrażeniu skończyło, tylko żeby rzeczywiście były działania podjęte. I nie słyszałam o tym, że pan Laska ma przestać być trenerem. No mówię, że nie pytałam.
A pan z zarządu mówi, że...
Nie pytałam. Że, a co pan zarządza?
Ja powiedziałem, że pan Laska ma być nie trenerem, ma nie być?
Tak.
Powiedziałem pan Laska?
Ale pani burmistrz, ja cytowałem, kto mnie zwolnił,
Nowy trener. No to no. To wie.
Tak, cytował pan.
cytowałem, kto mnie zwolnił. No na przykład ja mam pytanie, czy trener Huzarski jest jakimś członkiem zarządu, że on może decydować o tym, że ja jestem zwolniony?
Ale ja nie wiem, że on zadecydował, że pan jest zwolniony.
Ale nikt pana nie zwolnił.
Ale
O czym
Ja to
pan mnie
pan
pierwsze od pana słyszę.
słuchacie.
Ale nikt kto?
Ale...
Huzarski nie ma nic do dyskusji. To o czym pan mówi?
No to więcej.
Ale widocznie ma do powiedzenia.
No ale ja mam pytanie, dlatego ja pytam, dlaczego, jakim prawem użył takiego, że tak powiem, cytatu wobec mnie.
Ale kto?
Dobra, nie.
Ale pana nie było od początku, może nie słyszał pan jeszcze i oświadczenia.
A to Huzarski sam, panie szanowny, Huzarski sam może mówić, bo to jest trener i do widzenia.
Chciałbym jeszcze dwa zdania w imieniu szkółki.
Ja myślę tylko, że jeżeli mogę tylko już tak, żeby nie zabierać więcej głosu, jeżeli nie będę proszona o to, że może by wypadało jednak w poniedziałek, żeby trochę omówić te kwestie, przedstawić właśnie te kwestie tak rzeczywiście, jak one wyglądają. Jest czasami trudna i może ta prawda nie jest taka dla kogoś no, przyjemna, ale po prostu no, trzeba powiedzieć, bo inaczej nic z tego.
Znaczy tak, jeżeli chodzi o te kwestie, to ja jak najbardziej jestem gotów na spotkania. Sama pani wie, że z zarządem Orzełka często żeśmy się spotykali. Ja chciałbym po prostu poprosić panią, tak jak słusznie pan Paweł zauważył, jednak pani podpisuje, komu przyznaje się pieniądze. Jeżeli jest taka sytuacja, że grupy młodzieżowe rezygnują z klubu, który dostaje z gry w klubie, który dostaje 190 tysięcy, to jednak pasowałoby jakąś no, z pani strony dyscyplinę, myślę, zastosować, tak? Ja wiem, że to komisja jest powoływana, ale komisja to jest tylko organ opiniodawczy, tak? Pani na samym końcu podpisuje jako szef. Jestem urzędnikiem i też takie konkursy ostatnio miałem przyjemność rozpatrywać i bez podpisu starosty komisja naprawdę mogła sobie wydać opinię i nic by z tego nie było. No ale pani niestety daje, no nawet stety, no, podpis i ja proszę panią teraz, żeby pani jednak głębiej nad tym pomyślała i zainwestowała, nie wiem, porozmawiała, żeby zainwestowali w końcu te środki, duże środki, jak widać, trochę w młodzież.
No bo pan złożył zapotrzebowanie na bardzo duże środki.
Tak, tak.
Także na dwie drużyny i w ogóle nikt więcej nie dostanie nic.
Także ja ze swojej strony tyle i mam nadzieję, że coś się w końcu zmieni.
Tych środków, które są.
Chciałbym na pewno dzisiaj poznać, no Tomka już nie chcę słuchać Majby Zdania, bo wałkujemy to przez telefon godzinami. Chciałbym poznać opinię na ten temat radnych i czy możemy liczyć na waszą pomoc jakąś. Ja wiem, że jesteście radą, która uchwala raz w roku budżet i realizuje ten budżet pani burmistrz, wy go nadzorujecie, to wykonanie, no ale jednak jesteście organem władzy, która też została wybrana przez mieszkańców i mam nadzieję, że też otrzymamy jakąś pomoc, chociażby kilka ciepłych słów na radzie. Zapraszamy na kolejne spotkania, żebyście się zainteresowali bardziej tą młodzieżą. No jest ich trochę tutaj, tych dzieciaków.
Tym bardziej, że panie Tomku, no to jest też, pani burmistrz, to jest po prostu inwestycja w przyszłość, w dzieci, nasze dzieci przeworskie, prawda?
Przyszłość. Ja tyle, dziękuję.
Ja sobie zadałem kiedyś taki trud, w internecie poszukałem cokolwiek. Jest takie miasteczko, podobne jak Przeworsk na Pomorzu, Kartuzy. Można szukać. Szkółka piłkarska jedynka. Do tej szkółki, miasteczko nawet mniejsze, 14-15 tysięczne. Do tej szkółki uczęszcza 117 dzieciaków. Od 7 roku życia do 12 roku życia. Miasto łoży na tą szkółkę, pomaga. Oczywiście w jakiejś tam mierze tutaj rodzice też się składają, są składki i tak dalej, ale w dużej mierze pomaga. Mimo też trudnych zapewne i tam warunków finansowych, sytuacji finansowej. Po prostu. Być może gdzieś tutaj są jednak za dużo dysproporcji, jeśli chodzi o te środki, które są rozkładane. Tu, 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 tu i tak dalej, i tak dalej. Być może trzeba się nad tym zastanowić. Mamy potężne pieniądze na Orła, no ale
No bo to jest miejski klub sportowy i trzecioligowy, więc wie pan, tu są też pewne... Ja też sprawdzam, jak wygląda to w Przemyślu, jak wygląda w Jarosławiu. Proszę mi wierzyć, że ja sprawdzam, jak też i zespoły, patrzę się też i na ich budżety, na dofinansowanie.
Pani burmistrz, mamy robić to kosztem młodzieży.
to pytanie, jaka to jest inwestycja, czy to jest słuszna inwestycja i tak dalej, i tak dalej.
Więc proszę państwa, no więc to jest, ja nie chciałabym, żeby się, ja nie chciałabym, żeby, no to wie pan co, nie mnie o tym decydować, taka potrzeba jest.
Co tam się dzieje z tymi pieniędzmi, kto w role gra, czy grają, tak jak tutaj wspomniano, chłopcy z Przeworska, stąd, z okolic, czy inwestujemy i płacimy ludziom, których ściągamy gdzieś tam z wschodniej granicy. No bo o kolejnej rzeczy się dowiaduję, o której nie wiedziałem.
Wiecie państwo, tak, ja bym chciała po prostu, żeby nie było, bo jeżeli jeszcze w przeworskim sporcie, a jest już tak, bo wiem o tym, bo mam tego świadomość, bo tutaj wyrosłam i znam ludzi wielu i wiem, na co kogo stać.
I tutaj naprawdę mam bardzo dobrą wiedzę na ten temat. Więc nie chciałabym, żeby tak się konfliktowało nawet to środowisko sportowe. A niestety tak jest. Bo ci dostali te takie komentarze po sklepach. Ja się nawet nie spodziewałam, że mężczyźni potrafią tak plotkować.
Tak.
Bo zawsze to było, że tylko kobiety. Kobiety i kobiety, no.
Trafią, jest równouprawnienie, pani burmistrz.
To też prawda, <laughs> że jest. No i po prostu rozmawiać też tutaj, a nie, a ile oni dostali, a dlaczego dostali więcej, a bo już pani to, a bo tamto, no o takie o teksty cały czas. Przecież jeżeli mamy mieć kilka tych dyscyplin, a jest ich kilka tutaj, to nie jest tak, że jest jedna.
Nie no, w porządku.
No. I tak by było dobrze. Teraz chcę na przykład bardzo jeszcze zaistnieć tenis stołowy. Bardzo chcą zaistnieć i też oczekują wsparcia, żeby było i co zrobić. I tak co chwilę coś innego. No trzeba pomagać. Usłyszałam ostatnio, że nie chce pomóc, że nie jedzie do Japonii nasza karateczka. I przychodzi komentarze różne negatywne, gdzie ja nawet świadomości nie miałam, że ona ma wyjechać. Przychodzi trener i mówi, nie, takie decyzje podjęliśmy. Wspólnie, w normalnej rozmowie, że tutaj, ale wie pan, i takie właśnie teksty.
To nie, no to wie pani.
Bo tu ona, bo tu ona, bo tu ona. Nie, no bo tak jest, bo wiem, że ktoś ma w tym cel.
Nie no. No
Ale trzeba się tu liczyć, pani burmistrz.
to też rzeczy.
Ja się liczę, tylko proszę pana, niech to nie będą takie nagonki niesprawiedliwe, jak dzisiejsze hasło, które było, że nie interesuje się sportem.
Nie, no nie nagonki.
Ja naprawdę mogę dużo wytrzymać, ale uważam, że jest ono krzywdzące. No, uważam, że było krzywdzące i dlatego chciałam to uświadomić młodym ludziom, że uważam, że było krzywdzące.